Otwieramy paczuszkę. Zbieraj chomiki. To jest słaby, średni, epicki. Tutaj trochę, tutaj ktoś się pomylił i tutaj jest P, a to było B. Mocny. Na drugiej stronie nic nie ma. Tylko na tym. Na serio coś jest. Dobra, to zaczynamy. To ja już wycinam. I tutaj jest taki pasek, żeby wyciąć. Już rozumiem. Ktoś nie umiał namalować tej, e, tych nożyczek. To więc mam tu nożyczki. Nie zatrzymam i wytnę i otrzymam. To więc już. Już. Na razie to tak. Na razie to czekaj. Na razie to tak wygląda. Otwieramy, a tutaj jest taki fajny gniotek. Taki chomik. Chomiczek. Ja też mam chomika. Chyba on tak samo wygląda, tylko że tutaj tego nie ma. Teraz kolejne. E, jaki jest znaczek? Błagam, żeby mocny. Błagam. Powiedzcie mi w komentarzach, jakie, jaki to jest znaczek. A jeszcze raz spójrzcie. To więc, ale teraz, teraz paczka jedzenia. Muszę ją przeciąć, żeby dostać się do jedzenia. Pewnie to jest dla chomika.